On nie żyje. Jeden na jeden mam. Elo, cześć siemanko, z tej strony ASPAK kropka P L, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge tylko karabiny szturmowe. Zapraszam do oglądania. Okej, dzisiaj zrobimy sobie challenge, że będziemy mogli tylko karabiny szturmowe używać, czyli M K, Auga, Skara i tak dalej. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Okej, polecimy sobie na słone strzechy. Teraz często latam na tą miejscówkę. Ze-, teraz nie było filmików, ale to chyba przez trzy dni. Też powiem wam, że będę nagrywać, y, live'y będą też, więc zapraszam do zostawienia dzwoneczka, żeby przyszło wam powiadomienie o live'ie. Nie najgorzej. Skrzynka po drugiej stronie jest. M K? Pistolet. Zabiorę mu. Jest, mamy. I Famasa też możemy używać takich, no na przykład Famas jest karabinem szturmowym na krótką strefę, więc możemy go używać. Wypijemy sobie też potkę zaraz. O, mam następną potkę, sobie wypijemy teraz. Myślę, że mamy szansę, żeby dobić top trzydzieści. Więc spróbuję dobić. Ja tą pompę wziąłem tylko dlatego, żeby ten typek sobie nie zabrał. Nie, że zapomniałem. Oho. Ojej. Mam tylko trzydzieści dwie amunicje. Tam Midas jest tutaj za samochodem. Gościu nie poleci za mną i chyba nie poleciał. O, mam amunicję. Następna amunicja.
Ale mam całego kewa, to też dobrze. Okej. Mamy M-kę, też sobie weźmiemy. Biją się tam. O nie! A. Ło! O, zbijam mu kewa. Uuu, uciekniemy! Wow! No! Jest! Wow, zabiliśmy go. Co się stało? Weźmy co? Wow! Co? Jaka bomba. Chciałam mówić o jejku, ale nie trafię go w ogóle. Ale szczęście. Co bandaże weźmiemy. Okej, mamy zrzuta. I co? I pompa. Mamy... Okej, mamy tu skrzynkę jeszcze. Się wycofam chyba. Mam launchpada też. Więc na spokojnie. Nie wiem, czy nie będziemy musieli uciekać. Bo uciekniemy. Uciekniemy sobie. Ło. Nie chcę marnować tak amunicji. Bo za bardzo nie mam. O, to ten z minigunem. Dobra, nie mam. trzydzieści trzy mu zadałam. On nie żyje. Jeden na jeden mam. Ło. No.
Nie mam maców. Nie mam amunicji, nic nie mam. On ma najlepsze jakąś broń, najpewniej wszystko ma macy. A ja nic. Nie wierzę, jakby... Nie wiem, czy mam wierzyć, że to wygram. Gościu mi najpewniej podjedzie. O, już, już. Ło! Zadałem mu dużo. Czy wygramy to? Nie! Przegraliśmy to. Ajej. Ile gościu miał życia? Ale tak drugie miejsce, tak spoko. Nie miałem za dużo szans. I lecimy z następną rundą. Hmm. Okej, znowu lecimy sobie na słony. Jak pierwszy raz nam poszło, to może drugi raz też nam e, pójdzie dobrze. Mamy M-kę, pierwszą broń. Dobrze. Więc już nie muszę się martwić o broń. Okej. I następna M-ka i potki. Wow. Skrzynka. Oj, famasik. Wow, wow, wow. Ale gościu mnie. Wow. No nie. No nie. Ajejej. Gościu S M G miał. Dobra, widzimy się w ostatniej rundzie. Okej. Teraz polecimy sobie na przyjemny pech, bo w poprzedniej rundzie nie poszło nam za dobrze.
Nie, nie zauważyłem, że gościu idzie od prawej strony. Myślałam, że pójdzie od lewej i zginąłem. I w ogóle mój aim był... Nie trafiłem go ani razu w ogóle. Więc trochę słabo, że tak zniszczyłem sobie grę. Ale została nam jeszcze jedna gra, więc tak dobrze. W tej pierwszej nam bardzo dobrze poszło, tylko jakbyśmy... Nie wiem. Nie wiem, tak naprawdę nie wiem co. O, mamy parasolkę, ale nie możemy używać. Jak chcecie w kolejnym filmie tylko, tylko legendarne bronie challenge, to dziesięć łapek w górę, więc musi być te dziesięć łapek w górę. Nie mówię, że ja chcę już zrobiłem miniaturkę na ten odcinek, bo nie zrobiłem. Więc stawcie łapkę w górę i będzie ten challenge. Dla mnie będzie najpewniej trudny. A my mamy już M-kę niebieską. Mamy szczęście w tym odcinku do M-ek. Dobra, nie żyję. Face Ninja. Mogę się założyć, że to jakiś Polak. Okej. Nie! Nie! Jejku, osiemnaście życia. A po co ja się budowałem? Ojejku. Co gość? Oj, następny gościu. Gość... Mm, zniszczyłem trochę. A tak by ten gościu najpewniej mnie podjechał. Okej, to by było na tyle odcinka. Jeśli chcesz więcej odcinków, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a ja już się z wami żegnam.